Zbiory pomarańczy w regionie Walencji. Sad o wielkości paru hektarów, blisko 200 lat historii. Nawożenie organiczne. Lato tylko jeden oprysk prewencyjny na muszkę śródziemnomorską oraz jeden na inne choroby.
A tu już kolor złapała przepięknie. Jest to pierwsza pomarańcza w tym sezonie. Pierwsze dni listopada. Normalnie jest trochę przed sezonem, ale mamy taką fajną odmianę, która dojrzewa parę dni wcześniej od zwykłej naweliny. I sprawdzimy. I powiem Wam, że smakuje jak w szczycie sezonu.
Pomarańcze trafiają do Was prosto z drzewa. Świeże, aromatyczne, soczyste. Brak konserwantów, brak pozbiorczych środków chemicznych, brak woskowania. Perełki. Takie owoce możesz zakupić na sklepie internetowym www.frutafresca.pl.